W tej chwili warunków radził sobie we wszystkich możliwych warunkach i niech sobie po prostu teraz sprawi radość. Adam Małysz, pożegnanie z karierą, być może ostatni skok w karierze. Adam w powietrzu, dokąd to leci? Niesamowite! Pięknie, pięknie, ależ jesteś wielki Adam! Po prostu coś wspaniałego, coś wspaniałego, 216 metrów i będzie miał odjęte 7,6 punktu czapki z głów. Radość zdjął tę czapkę. <grytanie> Łukasz Kruczek, cała drużyna przy nim. Piękny skok. Ale jeszcze więcej, niestety będzie miał odjęte 13 i 6 noty, jak przystało dla wielkiego orła skoków światowych, dla wielkiej postaci. Tak, kochamy Cię Adam, kochaliśmy Cię tyle lat i teraz ile to wszystko da nam łącznie w nocie, nieważne zresztą, najważniejsze jest to, że pokazał w każdych warunkach był mistrzem niezapomnianym, fantastycznym, pięknie poleciał, by sobie zapewnić, tak jak mówiłem, miejsce w historii. Adam Małysz kończy karierę. Ale jak, jak pięknie, jak odważnie, w jego stylu i teraz, czy będzie to symboliczne przekazanie pokoleniowe Kamila i Adama. Kamil prowadzi 215,5 metra. Kraniec drugi Adam Małysz jest na miejscu trzecim w tej chwili. I pozostaje jeszcze Kofler, Aman i Morgenstern. Andreasa Koflera no nie posądzałbym o to, że może.